Armia Czerwona, wkraczając w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku na tereny przedwojennej Polski, niosła wyzwolenie spod okupacji hitlerowskiej, ale jednocześnie wprowadzała na swoich bagnetach nową władzę i okupację, tym boleśniejszą, że realizowaną polskimi rękoma. Miała ona trwać prawie pół wieku. Po początkowym współdziałaniu frontowych jednostek sowieckich z oddziałami Armii Krajowej przeciwko Niemcom, N K W D przystąpiło do działań represyjnych wobec żołnierzy Polskiego Państwa Podziemnego. Mimo to konspiracja, choć znacznie osłabiona, trwała na straży niepodległości. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku w podziemiu, tym razem skierowanym przeciwko komunistom, znajdowało się jeszcze ćwierć miliona ludzi, z czego około dwadzieścia tysięcy w oddziałach partyzanckich. Choć brakowało przejrzystych rozkazów, żołnierze Polskiego Państwa Podziemnego wybierali walkę przeciwko nowemu okupantowi, zamiast bezwolnego zdawania się na łaskę oprawców z Urzędu Bezpieczeństwa i ich sowieckich